Tak naprawdę powiem wam, że grałem kiedyś w Stumble Guysa, ale że nie grałem tego 2 lata. Wiecie, od ile lat tą grę grałem? Od 4, a nie grałem ją 2,5 lata. No i teraz, no i dlatego nie pamiętam, jak się to grało. To jest moje stare konto. Bardzo długo grałem. I właśnie bierzemy Stumble Pass, nowy legendarny skin, którego coś tam, coś tam. Nowa emotka jakaś. Pokazuję moje emotki, które miałem. No trochę tylko grałem, ale na tylko Stumble Passa. Jeden te coś tam. I teraz kupujemy to, widzowie, to i to. Zaraz, widzowie, kończymy na te kupowanie. I ostatnie moje słowo to 3. Ale teraz bierzemy epicką emotkę i epickie lepse. Nie chcemy tego koła. Kolejne 30, nowa emotka. I teraz kolejne, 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 kolejne. Mam jeszcze? Mam. I kolejne. I kolejne. Dlatego kupuję. Kolejne. Nie chcemy kręcić. Teraz to. Ale fajne kroki. W ogóle nie było takich kroków. Posadzę je. O, dobra, teraz klęcemy. Zobaczymy, jaka... Co to jest za emotka? Ale tutaj są dziwne skiny dodane. Naprawdę. Czasami tylko pokupowałem. No i zawsze kręciłem kołami, no i tam czasami kupowałem. Więc właśnie wróciłem po 2,5 lat do Stumble Guysa.
O, to mogę przecież zakręcić tym jakimś tam nowym kołem. I co zdobędziemy? O, epicką skórę. O, przecież możemy zakręcić prawie 10 razy tak. Co dostanę? Tak! Lubię go zdobywać. Mam tego skina. Kolejny. Nie! Muszę zrobić tak. I teraz kolejny sobie kupić. Robimy teraz tak. O, ja cię nie. I tyle. I kręcimy. Zobaczymy teraz, co dostałem. Muszę jakiegoś zdobyć. O, zdobyłem właśnie tego skina. Mitycznego to na pewno nie. Epicki jakiś był, bo nie wiem. No jeden. Zobaczę, jakie skiny tu były z tego kręcenia. Dobrze. Epicki. Teraz szukamy. Szukamy. Nie zdobyliśmy. A zobaczymy, ile mam tych Zobaczymy, ile mam do tego nowego skina. Co? Mało? Bo tego to jest mało. Tyle samo. No i to rozumiem. Ale właśnie widzowie, wiecie, za ile to się kończy? 45 dni, więc właśnie to kupujemy. Teraz to dostaliśmy jak zawsze. Musimy. Za darmo kręcenie. Nie, nie go mam już. Na tym koncie. Dawniej nawet... Wiecie co nie było dawniej? Emotek takich. Nie było takich. Nie było chyba karnetów. Nawet. To co z Stumble Guys stało, to nie wiem.
No ale już wiem, co się stało jakieś. Jak ja to zobaczyłem, to od razu już... Ej, muszę przypominać, jak to grałem. Tak, to grałem, tak. Czy tak? Wiem. Wiem już, jak mam dograć. Ale widzę, źle się czuję niestety, ale... Bo nagrywam. Specjalnie dla was. Jaka mapka? Nie. No i przypomniałem sobie, co robiłem. Moje emotki, które sobie pozasułem. O nie, nie lubię tego. Ej, no nie! Przez to wiem dlaczego. Bo mam, no, we konto? Nie, tylko nie to. Pamiętam tą mapę. 2,5 lata temu była ona. Jak ja pierwszy raz grałem w Stumble Guysa, to pokazywał tak w Stumble Guysie. Stumble Guys dopiero co dodany. 5 dni. Od 4 lat grałem tą grę. Ale teraz się tym nie interesujemy. Musimy wygrać. Bo dużo osób tu jest. Hu, ha, hu, ha, ha, o, a, i, o. Hu, ha! Wygrałem! Ej! No i teraz po bombardment, coś tam, coś tam, coś tam. No! Tylko tak naprawdę nie pamiętam o tym koncie, jak grałem. Tak mało pamiętam. Grałem, nic prawie nie pamiętam, jak to grałem. Ale pamiętam, jak się grało te... Wszystkie mapy pamiętam, jak się grało. Tylko tak naprawdę bombarmentu nie było. Nie wiem, kiedy ona była dodana. Jak rok temu, to mnie to dziwi.
O, stoper. Nie wiedziałem, co to jest stoper. W tej nieznajomej mojej mapce. Nie! Prawie. Nie! Dobrze, ale teraz mogę sobie wyposażyć moje emotki, które miałem. Legendarne to moja emotka, ślizg, przytulasek, piłeczka i niewidzialność nie używam przecież. I ta. To są moje ulubione emotki. Tą mapkę sobie widzowie zagramy i zobaczymy, czy wygram koronkę. To będzie tylko jedna losowa mapka. Co mi wybierze? I kosmiczna mapa tam była. Kosmiczna mapka. No. Dobrze. Hu. Będziemy papugowali po tym gościu. Tylko jak przegra, to nie. Dobrze, teraz nie papugujemy. Tylko siedzimy. Ej, w ogóle to jest mapa, która... Nie wiem, tyle mam, nie pamiętam, kiedy były dodane. Nie. Dobrze, widzowie. Nie wiem, co robić na tym koncie. Ono jest giga słabe. Widzowie, przepraszam za taki słaby film dzisiaj nagrałem, ale nagram lepszy. No jestem chory, źle się bardzo czuję. Więc niestety do widzenia.